W dzisiejszym odcinku nagranym we współpracy z Restaurant Week pokażemy Wam festiwalowe menu w trzech różnych warszawskich restauracjach. Poza tym opowiemy Wam więcej o tym wydarzeniu i zaprosimy na mały konkurs, w którym do wygrania będą darmowe zaproszenia do restauracji. Zapraszam do oglądania. Hej, witajcie, z tej strony Maciej. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się Restaurant Week, którego kolejna edycja właśnie dzisiaj rozpoczyna się pod hasłem Food Feels Good i potrwa do dziesiątego kwietnia włącznie. Ten materiał powstał we współpracy z Restaurant Week i w skrócie jest to taki festiwal, który cyklicznie odbywa się w kilkunastu polskich miastach. W tej edycji bierze udział około czterystu restauracji i każda z nich przygotowuje dwa specjalne zestawy dań. Zawsze jest to przystawka, danie główne i deser. Jedno menu jest mięsne, a drugie wegetariańskie lub rybne. Koszt jednego zestawu to pięćdziesiąt dziewięć złotych, a w jego skład wchodzi jeszcze festiwalowy koktajl. Biorąc pod uwagę liczbę dań i koktajl alkoholowy w cenie, kwota ta wydaje się całkiem atrakcyjna. Aby skorzystać z oferty festiwalowej, musimy wcześniej dokonać rezerwacji. Możemy to zrobić albo przez stronę internetową, albo korzystając z aplikacji mobilnej. Wchodzimy na restaurant club kropka p l, klikamy w baner Restaurant Week, wybieramy miasto lub region oraz liczbę gości i przechodzimy do wyboru restauracji. Po jej wybraniu szukamy interesującej nas daty i godziny oraz zaznaczamy, którego menu chcemy spróbować. Przechodzimy do płatności, możemy zdecydować, czy chcemy otrzymać koktajl alkoholowy czy bezalkoholowy. Do kwoty pięćdziesięciu dziewięciu złotych doliczana jest jeszcze opłata rezerwacyjna, wynosi ona cztery pięćdziesiąt, razem wychodzi więc sześćdziesiąt trzy złote i pięćdziesiąt groszy. Dalej jest to jednak moim zdaniem całkiem atrakcyjna kwota, jeśli mamy trzy dania i koktajl. Podobnie wygląda proces rezerwacji przez aplikację mobilną Restaurant Club. Najpierw jednak wybieramy miasto lub region, dopiero potem klikamy w baner, a następnie już tak samo, czyli wybieramy restaurację, potem ustalamy liczbę gości, godzinę i datę, decydujemy się na konkretne menu, rodzaj napoju i ewentualne dodatki. Na koniec oczywiście przechodzimy do płatności, a na zakończenie tego filmu będę miał dla Was jeszcze konkurs. Do wygrania jest piętnaście podwójnych zaproszeń na Restaurant Week, które możecie wykorzystać w dowolnej restauracji biorącej udział w tym festiwalu. Zaraz zaś odwiedzimy trzy restauracje w Warszawie i pokażemy Wam, jak wyglądają dania w ramach menu festiwalowego w każdej z nich. Restaurant Week sprzyja odkrywaniu nowych miejsc, więc postanowiłem, że odwiedzimy te miejsca, w których nigdy nie byliśmy, a zawsze chcieliśmy z jakiegoś powodu pójść. Będzie to Pańska osiemdziesiąt pięć, restauracja Baczewskich oraz Gruby Josek. Jesteśmy w pierwszej restauracji, jest to restauracja Pańska osiemdziesiąt pięć, czyli restauracja z kuchniami chińskimi. Taka bardziej elegancka restauracja, nie jest to żaden bar. Wiele osób mi to miejsce polecało. Ostatnio nawet spotkałem się z Winim. Nie wiem, czy teraz, kiedy wy oglądacie ten film, ona jest już dostępna, czy jeszcze nie, ale taka rozmowa się odbyła i Wini mi mówił, że to jest jego ulubiona restauracja w Warszawie. No i tutaj spróbujemy dwóch festiwalowych menu. Jedno menu będzie mięsne, a drugie takie bardziej rybne. Do tego festiwalowy drink i wszystko, tak jak już mówiłem, za pięćdziesiąt dziewięć złotych.
Czekamy na przystawki. W menu mięsnym na przystawkę jest wolno gotowana zupa z ogonów wołowych z dodatkiem pomidorów i oleju sezamowego. Pełna umami. Tutaj taki duży kawał mięsiwa, tłuściutkiego troszkę. Sama zupa bardzo taka esencjonalna, bardzo mięsna.
A moja przystawka to dwie tygrysie krewetki, takie pokaźne są. One są posypane takim czymś, co trochę przypomina na początku prażoną cebulkę, ale to nie jest cebulka, jest to ziemniak, taki właśnie prażony ziemniak, nazwany w menu chrustem, więc bardzo fajnie chrupie, jest takie tłuściutkie, przykrywa całą krewetkę, a do tego jest dressing miętowy. No i to tak naprawdę smakuje tak, jak właśnie to opisuję, czyli mamy dobre mięso krewetki, trochę tłuściutkiego ziemniaka i miętowy dressing, który przełamuje te smaki. Mamy taką sałatkę z glonów, jest dodatkowo tutaj kolendra oraz dressing teriyaki. Jest bardzo taka odświeżająca, przepyszna i bardzo dobrze komponuje się z tymi krewetkami, więc moja przystawka również udana.
Mamy już nasze dania główne. U mnie jest takie danie z woka. Jest polędwiczka wieprzowa pocięta w takie cieniutkie paski. Do tego jest papryka, czerwona cebula, czosnek i to wszystko jest w takim sosie pieprzowym, dość pikantnym, mocno pieprznym. Sos jest taki kleisty, oblepiający wszystkie te składniki i do tego mamy już naprawdę sporą porcję ryżu. Tadam! <laughs> Tego ryżu jest naprawdę dużo. No i przydaje się w takich momentach, kiedy chcemy odpocząć od tego mocno pieprznego smaku, ale też na pewno przyda się na koniec, kiedy troszkę tego sosu zostanie, bardzo dobrego sosu, i sobie wymieszam ten sos z ryżem. Bardzo smaczne, bardzo takie satysfakcjonujące i wciągające danie. Im więcej go jem, tym bardziej chcę je jeść. <laughs>
Maciek powiedział o swoim daniu, że jest wciągające, a tak naprawdę pierwszą osobą, która powiedziała, że ma wciągające danie przy tym stole, byłam ja. Bo prawda jest taka, że chyba moje jest jeszcze bardziej wciągające. Ma taki słodkawy sos, to jest sos ostrygowy, a w ogóle jest to duszony bakłażan. No i tego bakłażana jest tutaj najwięcej. Są tu też y, grzybki shimeji, co jakiś czas chrupnie nam gdzieś imbir, szalotka. Jest to naprawdę fajne danie, trochę słodkawe, nie jest za bardzo pikantne, więc jak nie lubicie ostrych smaków, to raczej na, na to możecie się skusić, bo to Maćka jest takie może nie o tyle pikantne, ale jest bardzo pieprzne, no więc też jest trochę pikantne. Do tego sobie wrzuciłam ryż. Ryżu mamy bardzo dużą porcję, tak naprawdę taka jedna porcja mogła, mogłaby być na dwie osoby, ale no dbają tutaj nieźle, żeby tego ryżu nam nie zabrakło, więc również bardzo fajne danie. Jeżeli nie lubicie bakłażana, to myślę, że nie musicie się od razu zrażać, ponieważ ten bakłażan jest tu tak fajnie uduszony, że na przykład nie czuć takiej jego goryczki, można powiedzieć, więc super to się tutaj wszystko komponuje. Udane danie.
Na zakończenie każdego posiłku w trakcie Restaurant Week jest oczywiście deser. I tutaj mamy dwa różne desery. W niektórych restauracjach jest ten sam deser dla obu menu, a tutaj są dwa różne, choć troszkę podobne. U mnie jest, a w zasadzie był, bo zjadłem go, taki był smaczny. Fondant czekoladowy zwieńczony taką kulą lodów waniliowych, do tego truskaweczka, listek mięty. Bardzo to było smaczne, nic zaskakującego. Mało to też było azjatyckie, powiedzmy, czy mało to było chińskie, ale jedzenie tego było czystą przyjemnością i z chęcią bym tutaj drugi taki fondant czekoladowy jeszcze zjadł.
Mój deser, tak jak już Maciek powiedział, troszkę podobny, ale jednak inny. U mnie główną rolę odgrywa gruszka. Jest to gruszka gotowana, gotowana w czerwonym winie oraz w korzennych przyprawach. I czuć te korzenne przyprawy naprawdę bardzo mocno. No i przez to, że ona jest gotowana w tym czerwonym winie, to nie smakuje taką no, świeżą do końca gruszką, taką jak jemy taką gruszkę surową, tylko jednak no, przesiąkła tymi smakami wina i tych korzennych przypraw, dlatego ma inną konsystencję i inny smak. Wszystko było polane likierem karmelowym, co robi ten deser, można powiedzieć, bo wszystko w tym likierze pływa i przez to ten likier tutaj dość mocno się wybija. A na górze były lody, takie same lody jak miał Maciej, więc bardzo fajny deser. Mi bardziej smakuje moja gruszka, ponieważ po prostu jest ten deser mniej słodki. Maćka to oczywiście była taka czekoladowa rozpusta, ale oba desery fajne, bardzo udane.
Drugą restaurację, którą dzisiaj odwiedzamy, jest restauracja Baczewskich. Jest to restauracja tego samego właściciela, który ma restaurację Baczewski we Lwowie. Menu się troszkę różni. Wnętrze też jest takie, mam wrażenie, bardziej eleganckie, a może raczej takie eleganckie w bardziej nowoczesnym stylu, bo tam też było elegancko. Byliśmy parę lat temu właśnie we Lwowie w restauracji Baczewskiej i bardzo nam smakowało. W Warszawie ta restauracja funkcjonuje już od jakiegoś czasu. Myślę, że przynajmniej rok albo nawet i dwa, albo i więcej. To jest nasz pierwszy raz i mam nadzieję, że festiwalowe menu zachęci nas do tego, by tutaj po prostu jeszcze kiedyś wrócić na dania z karty. Oczywiście dodatkowym motywatorem, żeby tutaj przyjść, była obecna sytuacja na świecie. Jest to restauracja ukraińskiego właściciela z ukraińskim szefem kuchni i ukraińską obsługą. Dynamiczny początek posiłku za nami. Otrzymaliśmy festiwalowe koktajle oczywiście oraz przystawki. U mnie mięsna wersja menu i na start jest tatar. Tatar z czarną truflą. Tutaj szef kuchni przygotował to na naszych oczach, ale od razu uprzedzam, tak nie będzie zawsze na pewno. Po prostu nam chciał pokazać, z czego dokładnie ten tatar jest przygotowywany, żebyście też i wy mogli to zobaczyć. Też przyszliśmy dość wcześnie na otwarcie w zasadzie restauracji, więc kiedy sala jest zapełniona, no to siłą rzeczy szef kuchni nie może się zmultiplikować i przygotowywać tatarów dla wszystkich. W każdym razie jest to siekany tatar z polędwicy wołowej, wymieszany z różnymi dodatkami. Oczywiście jest też posiekana trufla oraz trufla na wierzchu. Podane to jest wszystko na takiej bagietce. Ja już jedną taką bagietkę z mięsem zjadłem i było to przepyszne. Ten aromat trufli dość mocno się rozprowadza po mięsie.
Pyszne mięso, świetne dodatki, no i ta trufla, która jest taką wisienką na torcie. Rewelacja.
A ja mam przystawkę bezmięsną z tego drugiego setu bezmięsnego. I są to papryczki jalapeno z takim musem z sera koziego. No i od razu muszę powiedzieć, że no to jest danie skrojone pode mnie, ponieważ ja uwielbiam papryczki jalapeno i uwielbiam ser kozi. Dodatkowo wszystko jest w oleju z pestek winogron, są orzeszki pini, jest kolendra, jest szalotka, więc tak naprawdę dużo tu się dzieje. Jest to przepyszne. Mamy właśnie papryczkę, a w środku dużo sera koziego. Jest pikantnie, co oczywiście jest tutaj mile widziane w moim wypadku, bardzo lubię pikantne dania. Jak zobaczyłam to danie w menu, to mówię, a ciekawe co to będzie, pewnie coś takiego no normalnego, co znam te smaki, a jednak jest to naprawdę zrobione oryginalnie i fajnie i to jest super, że właśnie takie też bezmięsne dania można zrobić naprawdę, naprawdę smacznie.
Mamy nasze dania główne i w menu mięsnym są pierogi. Kocham pierogi, więc się ucieszyłem. Tutaj są pierogi z kaszanką. Bardzo delikatne ciasto, a w środku jest właśnie farsz z kaszanki. Smakuje tak, jak się nazywa. Jest to kaszanka bardzo dobra. I te pierogi położone są na sosie bogracz. Jest to taki sos gulaszowo-paprykowy, można powiedzieć. Do tego mamy kleks kwaśnej śmietany, trochę szczypiorku, popcorn z kaszy gryczanej oraz cebulkę. Naprawdę świetne pierogi. Z chęcią bym tutaj na nie wrócił nie raz, nie dwa, tylko setki razy. A w menu wege są grillowane warzywa podane na pieczywie. Tutaj pieczywo jest przygotowywane na miejscu. To jest taka grzanka, ale generalnie w ofercie jest wiele rodzajów pieczywa wypiekanego tutaj na miejscu, jasne, ciemne, różne wariacje. Te grillowane warzywa to przede wszystkim papryka. To wszystko jeszcze jest wymieszane z chili, z kolendrą, także jest takie pikantne. To wege menu jest o wiele pikantniejsze od tego mięsnego, ale też jest bardzo smaczne. Na pewno smakuje lepiej niż można by to było wywnioskować z menu, które jest na stronie. No i też nawet smakuje lepiej niż wygląda. Po daniu głównym w trakcie Restaurant Week zawsze przychodzi deser. I tutaj w menu mięsnym są ptysie. Oczywiście są bezmięsne, ale do menu mięsnego zostały przypisane ptysie. I to są ptysie z owocami wypełnione takim kremem budyniowym. Dwa ptysie, całkiem takie sporawe. Te ptysie są naprawdę smaczne. Super jest ten krem budyniowy w środku. Ale muszę przyznać, że o ile przystawka i danie główne bardziej smakowały mi z mięsnego menu, o tyle jeśli chodzi o deser, no to wygrywa to menu bezmięsne. Jest to palony cheesecake, czyli palony sernik, inspirowany słynnym sernikiem baskijskim, aczkolwiek szef kuchni nam powiedział, że on nie miał być taki jak w kraju Basków. Swoją drogą usłyszeliśmy, że on tam studiował w San Sebastian, więc miał jakby możliwość spróbowania na pewno wielu serników baskijskich. Tutaj to wszystko jest polane taką polewą karmelową.
Wierzch jest oczywiście mocno spalony, ale jakby nie czuć do końca smaku tej spalenizny. Jest, jest troszkę wyczuwalna, ale przede wszystkim czuć bardzo smaczny, słodki, lekko kremowy sernik. Przepyszny. Także musicie tutaj przyjść w dwie osoby, zamówić dwa różne menu i cieszyć się wszystkimi daniami. Ostatnia restauracja, którą dzisiaj odwiedzamy, to restauracja Gruby Josek. Podobnie jak poprzednie, wybrałem ją na takiej samej zasadzie. Zawsze tutaj chciałem przyjść, zawsze chciałem spróbować tutejszej kuchni, ale jakoś do tej pory się nie udawało. Jest to restauracja z kuchnią polską. Porównując to do Baczewskiego czy do Pańskiej osiemdziesiąt pięć, na pewno jest to restauracja mniej wytworna, raczej z takim prostszym jedzeniem, ale no nie traktujcie tego jako ujmę. Znów będziemy mieć dwa różne menu. W jednym pojawi się w ogóle kotlet schabowy, także już nie mogę się doczekać. Tutaj jest taki utrzymany klimat starej Warszawy trochę, też o to w tej restauracji chodzi. Dostaliśmy już nasze przystawki. W menu mięsnym jest żurek. Żurek na prawdziwym zakwasie z kiełbasą oraz z jajkiem. Taka porcyjka na pobudzenie apetytu. I trzeba przyznać, że jest to bardzo dobry żurek. Kwaśny rzeczywiście na dobrym zakwasie. Do tego, z tego co widzę, są dwa rodzaje kiełbas. Hmm. No i oczywiście jajo na twardo. Dobry polski żurek, któremu nic zarzucić nie mogę. Naprawdę świetna robota. A druga rzecz pochodzi z menu rybnego. Nie ma tutaj menu wegetariańskiego, no bo na przystawkę jest śledź. Jest to śledź pod śmietaną i takim startym jajkiem z, ze szczypiorkiem. I co ja wam mogę powiedzieć? To jest po prostu dobry śledź w dość prostym anturażu, ale jakże smacznym. Naprawdę udana przystawka, może śmiało konkurować z żurkiem. Myślę, że jeszcze ciekawsze będą dania główne. W międzyczasie dostaliśmy oczywiście koktajl festiwalowy. Można poprosić o bezalkoholową wersję. Jeśli ktoś chce, to można tak zrobić. My tak dzisiaj postanowiliśmy na koniec uczynić. W menu mięsnym, tak jak już mówiłem, kotlet schabowy podany z pire ziemniaczanym i buraczkami. Bardzo klasyczna rzecz. Kotlet z chrupiącą panierką, soczysty, naprawdę udany. Do tego maślane, kremowe pire i buraczki na ciepło. Danie, myślę, które każdy zna, każdy potrafi sobie wyobrazić. Szczerze je polecam, aczkolwiek większe wrażenie zrobiło na mnie danie z drugiego menu. To były takie cztery duże, nabite pierogi. To są pierogi z kozim serem, ze szpinakiem, trochę czosnku też jest. To wszystko posypane ziołami, pieprzem i pływa w sosie maślanym. Ciasto takie trochę grubsze, ale bardzo smaczne. Dość wyraźnie czuć czosnek, dość wyraźnie czuć pieprz, no i sam szpinak. Kozi ser oczywiście też tutaj się pojawia. Maślany sos to wszystko podkręca, dodaje animuszu. Danie równie udane co ten schabowy, aczkolwiek myślę, że nawet i ciekawszy. Także kolejny raz chyba tutaj trzeba przyjść w dwie osoby, wybrać oba menu i dzielić się wzajemnie. Wszyscy będą na pewno zadowoleni. Dostaliśmy nasze desery i słuchajcie, no jesteśmy w jakiejś ekstazie. Desery zdecydowanie z całego posiłku najlepsze. Nie chcę tutaj ujmować przystawką czy daniem głównym, ale po prostu desery są fantastyczne. W tym mięsnym menu Mamy szarlotkę. Bardzo, bardzo udaną. Dużo e, lekko kwaskowych jabłek. Mowę odbiera, takie to jest dobre. Szarlotka pełna jabłek z kruchym spodem, kruchym wierzchem, do tego troszkę borówek, cukru pudru i nic więcej nie potrzeba. Klasyczny polski deser, bardzo, bardzo udany. Równie udany, a może nawet bardziej, jest sernik, którego już tutaj niewiele zostało. Jest to sernik z dodatkiem białej czekolady. Bardzo taki kremowy, ale to jest taki bardzo, bardzo gęsty krem. To jest słodsze od tej szarlotki, ma taki jakiś budyniowy posmak troszkę. Też rewelacyjny, też odbiera mowę. Nie potrafię wskazać faworyta, oba desery fantastyczne. My je teraz skończymy. Po skończeniu tych wszystkich pysznych deserów muszę przyznać, że Restaurant Week to jest dla restauracji świetny sposób na szersze pokazanie się nowym gościom, a dla gości wyjątkowa możliwość poznania nowych restauracji. My naprawdę poczuliśmy się zachęceni do tego, by kiedyś wrócić i do Pańskiej osiemdziesiąt pięć, i do restauracji Baczewskich, i do Grubego Joska. Oczywiście po to, by spróbować czegoś z regularnego menu. Pewnie to niedługo uczynimy i kto wie, być może będziecie mogli to zobaczyć na kanale. Widziałem na własne oczy, że w Pańskiej osiemdziesiąt pięć wiele osób zamawia kaczkę po pekińsku, na którą od dawna mam już chrapkę. U Grubego Joska panuje taka swobodna atmosfera i można zjeść tam naprawdę bardzo smaczne polskie jedzenie. A w restauracji Baczewskich szef kuchni Dmitrij Babak robi naprawdę świetną robotę. Wszystko nam naprawdę smakowało i byłem też naprawdę zadowolony z wielkości tych wszystkich zestawów. Nie były to porcje degustacyjne, tylko takie pełnoprawne posiłki, czyli mówiąc inaczej, wychodząc z restauracji wychodziliśmy zawsze najedzeni. Na koniec mam dla Was obiecany konkurs do wygrania piętnaście podwójnych zaproszeń na Restaurant Week. Pod moim zdjęciem na Instagramie, do którego link podaję w opisie, napiszcie odpowiedź na pytanie: jakie jedzenie sprawia, że czujesz się lepiej i dlaczego? Nagrodzę najciekawsze moim zdaniem odpowiedzi, tylko pamiętajcie, że macie mało czasu, bo gdzieś dwadzieścia cztery godziny od opublikowania tego filmu. Wszystko po to, żebyście szybko mogli dostać swoją nagrodę i z niej skorzystać. Inaczej mówiąc, nie biorę pod uwagę komentarzy, które zostaną opublikowane po godzinie szesnastej dwudziestego czwartego marca w czwartek dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Życzę Wam powodzenia i przy okazji się żegnam. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!